We wsi Gady uroczyście otwarto Ośrodek Rzemiosł Zapomnianych, nową siedzibę oddziału Gminnego Ośrodka Kultury w Dywitach.
Obiekt, który nie tylko będzie służył mieszkańcom wsi Gady, pełnił rolę świetlicy, ale jednocześnie będzie obiektem, który zamierzamy udostępniać wszystkim w gminie i nie tylko w naszej gminie, również sąsiadom. Będzie tu kilka pracowni ciekawych, także warto będzie przyjechać do Gadów na warsztaty. Będzie pracownia garncarska, pracownia tkacka, to jest coś, coś nowego, tego w okolicy u nas nie ma.
Ośrodek w Gadach został wybudowany przy finansowym wsparciu samorządu województwa warmińsko-mazurskiego.
Żeby powstała ta placówka, musiało się zbiec dużo pozytywnej energii i na pewno dużym, dużą pomocą była, był program rozwoju obszarów wiejskich, bo bez niego, bez funduszy na inwestycje, na wybudowanie takiego miejsca w ogóle nie, nie mielibyśmy szans na, na realizację naszych marzeń. Także to jest rzecz pierwsza i najważniejsza, też przychylność władz gminy. Ale myślę, że nie bez znaczenia jest też to, co chcieli ludzie. Ludzie ze Stowarzyszenia Nasze Gady, ludzie ze wsi Gady, pracownicy Gminnego Ośrodka Kultury w Dywitach.
Dzięki takim miejscom jak Ośrodek Rzemiosł Zapomnianych możliwe jest budowanie tożsamości warmińskiej, o czym przypominała prezes Stowarzyszenia Nasze Gady.
Widzimy bardzo duże zapotrzebowanie na to, żeby ludzie poczuli się blisko właśnie tego, co jest prawdziwe, blisko tej wspólnej płaszczyzny, jaką jest kultura warmińska. Jest to dla nas szalenie, szalenie ważne. I nie dziwi nas zupełnie określenie kurp warmiński, Pomorzak warmiński, Podlasiak warmiński. To są wspaniali ludzie, którzy mając swoje rodzinne korzenie kulturowe, akceptują to, co jest tu. Mało tego, wzbogacają swoją kulturą to wszystko, co się tworzy na tej ziemi od nowa. I, i mam wrażenie, że coraz piękniej to wzrasta i będzie to owocowało i będzie służyło przyszłym pokoleniom.
Na otwarcie nowego ośrodka w Gadach z niecierpliwością czekali wszyscy mieszkańcy.
Czekaliśmy dość długo na niego. No dzięki naszemu wójtowi przede wszystkim, który był za tym, żeby to pobudować tutaj, no stało się to, co się stało. Mamy piękny budynek i w którym się dużo, dużo się zaczyna dziać, już się zaczyna dziać.
No myślę, że będzie centrum rozrywki naszej wiejskiej. Będzie przyciągała z zewnątrz ludzi, bo w tej chwili, do tej pory nie mieliśmy praktycznie takiego miejsca, gdzie można by prowadzić taką działalność, jak tutaj będzie możliwa. Mieliśmy tutaj taką malutką świetlicę, ale to w porównaniu z tym to tak jak jedno najmniejsze pomieszczenie tutaj jest. No tak to Olsztyn, Dywity, Tuławki ewentualnie.
No bardzo się cieszę, bo tutaj nie było nigdzie miejsca, żeby nic robić, żeby sobie przyjść w dzień, jak się nudzi w domu. No bardzo się cieszę.
Bardzo się cieszymy z tego, że mamy nową świetlicę i gdzie będziemy mieli spotykać się z młodymi mamami, bo jest nas trochę i bardzo przyjemnie dla nas jest, że mamy nową świetlicę.
Ośrodek Rzemiosł Zapomnianych ma być miejscem poszukiwania nowych form ożywiania tradycji poprzez warsztaty, szkolenia, imprezy artystyczne. Tutaj każdy będzie mógł realizować swoje pasje pod okiem profesjonalistów.
Ja myślę, że, że walorem tego miejsca będzie coś, co można nazwać taką bezustanną wymianą. Chcemy, żeby to miejsce gromadziło rękodzielników, gromadziło twórców ludowych, gromadziło też ludzi, którzy mają wiedzę, etnografów, prawda, historyków, i żeby gromadziło młodych adeptów rzemiosła, żeby gromadziło ludzi, którzy chcą, żeby ta tradycja nie ginęła, którzy chcą jej się uczyć, którzy chcą ją później za parę lat przekazywać dalej.
Otwarciu Ośrodka Rzemiosł towarzyszyły warsztaty rękodzieła tradycyjnego, podczas których wykonywano palmy wielkanocne, pisanki oraz kwiaty z bibuły. Uczestnicy zajęć mieli szansę poznać również tradycyjną metodę artystycznego tłoczenia papieru o nazwie pergamano.